Część pierwsza Diuny to piękne pastelowe kolory, cudownie oświetlone kadry, idealnie skomponowane ujęcia. Gdy już Denis Villeneuve przyzwyczaił nas do wizualnego majestatu świata Arrakis, nagle przychodzimy na seans drugiej części i pierwsze sceny, które oglądamy, wyglądają tak. Niesamowicie podkręcony kontrast, nasycone barwy, estetyka w ogóle niespotykana w pierwszej części filmu. Reżyser nazwał tę scenę, tutaj cytat, wizualnym szokiem. Chciał, aby to wprowadzenie było swoistym zresetowaniem naszych wizualnych oczekiwań, aby stanowiło wyraźną granicę, swego rodzaju informację dla widza. Okej, słuchaj, teraz wchodzimy na nowe, nieznane tereny, zaczynamy nową opowieść. I to nie jedyny moment wizualnego szoku, którego możemy doświadczyć w drugiej części Diuny. Bo mimo że to kontynuacja tej samej historii, to ekipa upewniła się, aby artystyczne podejście było zupełnie unikalne. I to idealnie widać i idealnie słychać. Bo druga część Diuny to nadal cudowny audiowizualny spektakl. I o tym spektaklu wam dzisiaj z ogromną przyjemnością opowiem. Partnerem dzisiejszego materiału jest firma Funcom, która tworzy grę Dune Awakening. Jest to gra survival MMO, czyli przeznaczona dla wielu graczy z otwartym światem. Gra powstaje we współpracy zarówno z rodziną Herbertów, jak i ze studiem Legendary, czyli tym studiem, które odpowiada za filmy oczywiście. Zresztą do jednego z dokumentów o powstawaniu gry został zaproszony autor zdjęć, Greg Fraser, co jest całkiem fajnym gestem, mi się wydaje. O samej grze jeszcze sobie później poopowiadamy, tym bardziej, że w tej produkcji będziemy mieli do czynienia z alternatywną wersją historii całej planety Arrakis. Wszystkie linki do tej gry znajdziecie w opisie do tego materiału, między innymi link do Steama, gdzie możecie grę dodawać do swojej listy życzeń. Ja osobiście nie omieszkałem tego zrobić, bo jestem bardzo ciekawy, jak ekipie uda się przełożyć te realia Duny, realia filmowo-książkowe na interaktywny produkt, jakim jest gra, szczególnie gra przeznaczona dla masy graczy z otwartym światem. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało, ale tak jak wam powiedziałem, o samych niuansach, smaczkach fabularnych jeszcze sobie później poopowiadamy, a teraz zapraszam was na wycieczkę w świat Diuny, tej filmowej. Żeby zrozumieć nadrzędne podejście do artystycznej warstwy drugiej Diuny, zacznijmy od małej zabawy w porównania z innymi produkcjami, zresztą nie jedynej w tym materiale. Spójrzcie, tutaj mamy film pod tytułem Madame Web.
I tak, wszyscy wiemy, na jakim poziomie stoi ta produkcja, ale tutaj nie chodzi o ocenianie. Znajdziemy w niej kilka scen, które idealnie pokażą wam, do czego zmierzam. Zwróćcie uwagę przede wszystkim na to, jak pracuje kamera. Tutaj mamy scenę w jaskini, w której narracyjnie niewiele się dzieje, ale popatrzcie, jak ona została nakręcona. Myślę, że po obejrzeniu tych przykładów to, co może się nasunąć na myśl, to charakterystyczny przerost formy nad treścią. Gdy narzędzia używane przez twórców dominują, są na pierwszym planie, to one zwracają naszą uwagę. A teraz popatrzcie na przykład na tę scenę z Diuny, gdy Paul pokazuje, że potrafi ujeżdżać potężnego czerwia. Ponownie spójrzcie na to, jak pracuje kamera. I teraz zwróćcie uwagę na ciekawą zależność. Forma w Dune jest oczywiście bardzo charakterystyczna. Tutaj się wszyscy zgodzimy. Każdy z nas ma przed oczami te piękne kadry, te epickie sceny, to malowanie światłem, te kolory, ale co wy na to, jeśli powiem wam, że tak naprawdę od strony artystycznej, a przede wszystkim pracy kamery, druga część Diuny jest bardzo realistyczna? Zresztą, co ja będę się produkował? Oddajmy głos mistrzowi, autorowi zdjęć do tego filmu.
When you're shooting something so larger than life, it's important, I think, to give the audience a grounding, because if you then suddenly start to become unreal with a situation that's unreal, I don't know, it's like it doesn't kind of work.
Ta wypowiedź jest kluczem do zrozumienia pewnej estetyki Diuny. Pokazywane są sceny fantastyczne, nierealistyczne, zapierające dech w piersi, ale kręcone są bardzo przyziemnie. Język kamery nie dominuje. To, co powoduje nasz przysłowiowy opad szczęki, to akcja rozgrywająca się przed obiektywem, a nie to, jakie akrobacje wyczynia operator kamery. Druga część Diuny jest kręcona o wiele bardziej organicznie, niemalże dokumentalnie. Zwróćcie uwagę, że praktycznie w ogóle nie znajdziemy w niej tych monumentalnych, epickich, skrzętnie skomponowanych ujęć, które dominowały w jedynce. Tych brył statków w kadrach, tych szerokich planów totalnych, tego wizualnego przepychu koncentrującego się na formie geometrii świata przedstawionego. Ta konstrukcja świata została zastąpiona wniknięciem w tłum, w społeczność Fremenów. My cały czas jesteśmy razem z naszymi bohaterami. Druga część Diuny jest o ludziach, o ich emocjach, o walce. Na tym etapie twórcy nie muszą już ekscytować się epickim, fantastycznym światem Arrakis. Tego doświadczyliśmy w pierwszej części. Tutaj akcentujemy przede wszystkim bohaterów i to oni są najważniejsi. To wniknięcie w świat Fremenów, to skoncentrowanie się na zbiorowości zostało osiągnięte dwoma technikami. Pierwsza z nich to zupełne zrezygnowanie z szerokich obiektywów. Całkowicie zmienia to optykę postrzegania świata przedstawionego, nie tylko aktorów. Spójrzcie, tutaj mamy zestawienie kadrów, które można nazwać roboczo plenerowymi. Zwróćcie uwagę, że tak jak w pierwszej części tego typu ujęcia zostałyby ukazane szerokimi szkłami akcentującymi ogrom lokacji, tak tutaj przedstawiane są zawsze dłuższym obiektywem. Powoduje to zacieśnienie kadru i równocześnie, mówiąc potocznie, przybliżenie do nas obiektów, które są daleko. Tutaj widzicie piękny przykład tej techniki. Dzięki temu, że ujęcie zostało nakręcone długim obiektywem z dużej odległości, to te góry wydają się bardzo blisko, niemalże zaraz za tą formacją skalną, mimo że na lokacji na pewno wyglądało to zupełnie inaczej. Albo to ujęcie, gdy Paul rozmawia z Chani. Zastosowanie długiego obiektywu powoduje, że te wszystkie wydmy zbliżają się do nas, są bardziej zbite, niemalże połączone ze sobą. Tworzy to świetną fakturę, grę kształtów, one dominują w kadrze, pokrywają naszych bohaterów. Stosowanie długich obiektywów do prezentowania plenerów pomaga właśnie wzmacniać wszystkie kształty pustyni. Ona wydaje się taka, wiecie, jak to nazwać, bardziej zwarta, bogatsza, gęstsza. Oczywiście długie obiektywy są stosowane również do przedstawiania zbiorowości statystów, co powoduje z kolei, że tłum otaczający aktorów wydaje się intensywniejszy. Ta obecność społeczności Fremenów jest bardziej zauważalna, wręcz namacalna. Z prostego powodu. Tak jak przy plenerach długie szkła zbijały nam ze sobą rozmaite kształty, tak podczas kręcenia grup postaci powodują dokładnie to samo. Aktorzy wydają się być bliżej siebie, co z kolei wywołuje wrażenie tego chaosu, niczym mrówki uwijające się w korytarzach z piasku. I tutaj docieramy do drugiej techniki, czyli osadzania kamery razem z aktorami. Tak jak w pierwszej części bardzo często mieliśmy do czynienia z wizualnym oddechem, z odległymi kadrami, z ustawianiem aktorów w odpowiednie kompozycyjne kształty, tak tutaj już nie zasmakujemy tego ładu i tej stabilności. Tutaj niemalże niczym w filmie dokumentalnym operator kamery wędruje razem z tłumem, daje mu się ponieść, jest w samym środku wydarzeń. Z tej perspektywy opowieść wydaje się bardziej subiektywna, opowiadana niejako z perspektywy głównych bohaterów, a nie obiektywna z odległości i dystansu. Zwróćcie uwagę, że wszystkie sceny akcji w tym filmie również ograne są na długich obiektywach i również głównie z perspektywy naszych bohaterów. Jak z jakiegoś filmu wojennego, operator biegnie razem z aktorami, nagły szwęk, ukazanie wybuchu, znowu przekadrowanie na bohaterów, lecą przed siebie, walczą, wszystko wydaje się chaotyczne, ale równocześnie choreografia jest świetnie zaplanowana. Ta praca kamery, ta ciągła obecność z bohaterami nadaje tej organicznej, prawdziwej energii całej produkcji. Mimo że film nie ma za wiele wspólnego z realizmem, na pewno jest solidnie posypany efektami komputerowymi. To my jako widzowie nie czujemy tutaj sztuczności, nie widzimy żadnego oszustwa. To wszystko wydaje się takie właśnie prawdziwe.
Okej, to sceny akcji mamy za sobą, pokazywanie aktorów mamy za sobą, plenery, ukazywanie świata przedstawionego omówione. Do kolorów i świecenia za chwilkę sobie przejdziemy, ok? Ale co w takim razie ze scenami dialogowymi? Denis Villeneuve postarał się, aby zrealizować je na najwyższym możliwym poziomie. I teraz czas na kolejne porównanie, czyli krótka lekcja, jak nie realizować scen dialogowych, a w jej trakcie pięknie pomoże nam Napoleon.
The town is not a town. The town is a port.
Istnieje, moi drodzy, taka zasada, która mówi, że prezentując konkretną scenę, nie powinniśmy na cięciach zbyt często powtarzać tych samych planów filmowych. Montować plan w plan. O co konkretnie chodzi? No właśnie tutaj pomogą nam sceny z Napoleona. Szeroki plan na Józefinę, cięcie, kontrplan na Napoleona. Cięcie, identyczne ujęcie na Józefinę, cięcie, identyczny kontrplan na Napoleona. Cięcie, znowu dokładnie takie samo ujęcie na aktorkę. Cięcie. Widzicie, co się tutaj dzieje? Mamy dwa ustawienia kamery i cały czas przecinamy się z identycznego ujęcia na identyczne ujęcie. Taki styl montażu jest niesamowicie leniwy, bardzo telewizyjny, a co gorsza nie opowiada żadnej emocjonalnej historii. Kolejna scena. Szeroki na Napoleona, szeroki na Józefinę, szeroki na Napoleona, Józefina, Napoleon, wreszcie jakieś zbliżenie, gratuluję. Zbliżenie na Napoleona, potem znowu na Józefinę i tak dalej, i tak dalej. Specjalnie wybrałem tak ekstremalne przykłady, żeby wam wyraźnie pokazać, jak wygląda źle zmontowana i źle zaplanowana scena dialogowa. Oczywiście to nie jest tak, że tego typu sceny dialogowe nie działają. Jest ich pełno w filmach. Powiedziałbym, że 80% scen dialogowych jest w ten sposób montowana. Ale nie oznacza to, że coś, co jest często robione, jest automatycznie dobre. Spójrzcie natomiast, jak to wygląda u Denisa. Mamy scenę, w której dziewczyny rozmawiają ze sobą, obserwując Paula. Zaczynamy zbliżeniem na jedną aktorkę, następnie szerszy plan dwójkowy, kontrplan od strony dziewczyny na Paula, zbliżenie na Chani, kontrplan na drugą aktorkę, zbliżenie na Chani i trochę szerszy dwójkowy. Na całą scenę dialogową jest tylko jedna sytuacja, gdy powtarza nam się ten sam kadr. Praktycznie każde z tych ujęć jest unikalne. Kolejna scena, rozmowa Chani z Paulem. Zaczynamy szerszym, plenerowym kadrem. Zbliżenie na Chani ze szwenkiem w dół. Szeroki dwójkowy od tyłu. Bliższy dwójkowy od przodu. Ujęcie na pustynię. Zbliżenie na Paula. Kontrplan na Chani. Znowu dwójkowy od tyłu, ale z inną kompozycją i ruchem kamery. I teraz kilka powtarzających się bliskich planów. Ale spójrzcie, ile tutaj się dzieje. A teraz wróćmy do tego nieszczęsnego Napoleona. Plan w plan to samo. Oczywiście wiadomo, w scenie dialogowej najważniejszy na koniec dnia jest sam dialog, jego treść. Trudno temu zaprzeczyć. Jeśli on zadziała, a aktorzy popiszą się swoimi umiejętnościami, to można go pokazać jak tylko się chce. To, o czym mówimy, jest tylko i wyłącznie jedną z wielu zasad, której łamanie nie jest jakimś końcem świata. Ale trudno zaprzeczyć, że Denis do swoich dialogów podchodzi o kilka klas lepiej, z szacunkiem i masą umiejętności.
Zróbmy sobie tutaj małą przerwę. Dla osób zainteresowanych chciałem podzielić się z wami różnymi fabularnymi smaczkami z Dune Awakening, które rozróżnią tą grę od historii znanej z książek i filmów. Ja tutaj sobie pozwolę posłużyć się małą ściągawką, bo gra jeszcze nie wyszła. Obecnie trwają zamknięte beta testy, a data premiery zostanie dopiero ogłoszona. Najważniejsza zmiana to chyba fakt, że matka Paula Atrydy, Jessica, urodzi córkę. Paul Atryda nigdy się nie narodził w tej alternatywnej wersji historii, a co za tym idzie, Muad'Dib nigdy nie istniał. Jessica zdemaskuje doktora Yue, nim ten dokona swoich niecnych czynów, a co za tym idzie, książę Leto Atryda przeżyje. Imperialni sardukarze zostaną rozlokowani na planecie przez imperatora i będą chronić różne punkty poboru melanżu. Tak zwana wojna asasynów rozleje się na całą planetę. Dodatkowo fakt, że Muad'Dib nigdy nie istniał, spowoduje, że różne siły polityczne będą walczyć o kontrolę nad planetą Arrakis, a tym samym nad produkcją przyprawy. Oczywiście w grze znajdziemy masę różnych technologii, różnych sprzętów, rekwizytów, pojazdów czy istot znanych z książek, których wizerunek został zapożyczony, zainspirowany właśnie w zasadzie dziełami studia Legendary. Ekipa zdradziła, że tak naprawdę większość rzeczy, jak nie każdą rzecz, każdy pomysł, każdą stylizację, każdą grafikę konsultuje zarówno z rodziną Herbertów, jak i ze studiem Legendary, aby ostateczny efekt był jak najbardziej spójny i wierny pewnej nadrzędnej wizji artystycznej. I to mi się bardzo podoba. Jestem bardzo ciekawy, jak ekipa udźwignie ten temat i co z tego powstanie, bo oczywiście ja tutaj gry nie oceniam, bo jeszcze nie miałem nawet okazji w nią zagrać, ale wydaje mi się, że jest to ciekawa rzecz, ciekawy temat, z którym studio Funcom się mierzy. Co ciekawe, na targach Gamescom, które się odbędą jakoś z końcem sierpnia, gra zostanie pokazana, więc jeśli chcecie zobaczyć z niej coś więcej, to miejcie to na uwadze. No i tak jak wam powiedziałem, w linkach w opisie znajdziecie wszystkie linki do tej produkcji, między innymi do Steama, gdzie możecie dodawać ją do swojej listy życzeń. Ja nie ukrywam, że jestem bardzo ciekawy, co z tego wszystkiego wyjdzie i z ogromną chęcią sprawdzę sobie tę produkcję na własnej skórze, jak już będzie dostępna. Przejdźmy do kolorów, bo tutaj się robi bardzo ciekawie. Tak jak w pierwszej części różne lokacje rozróżniane były przede wszystkim konkretnymi kształtami inscenizacji, tak tutaj postawiono na odpowiednie palety barw. W filmie znajdziemy cztery mocno różniące się kolorystyczne rzeczywistości. Intensywną czerwień, piaskowy świat, neutralny balans oraz czerń i biel zrealizowaną w podczerwieni. Intensywna czerwień to wspomniany już przeze mnie moment resetu, szoku wizualnego, wprowadzonego na początku filmu. Piaskowa paleta barw jest oczywiście związana z planetą Arrakis. Te sceny od strony kolorystycznej niewiele różnią się od analogicznych scen z pierwszej części. Neutralne barwy związane są z miejscem zamieszkania imperatora. Balans bieli w tych scenach jest możliwie bliski temu idealnemu, nie mamy tutaj żadnej konkretnej dominacji jednej barwy. I wreszcie docieramy do scen na planecie Harkonnenów.
Co tutaj się ciekawego podziało? A podziało się sporo. Ekipie zależało, aby bardzo mocno odróżnić wizualnie planetę Harkonnenów od Arrakis. Jednak napotkali na pewien problem. Ujęcia na skrytej w piasku i skąpanej w słońcu arenie prezentowały się praktycznie identycznie jak te realizowane na pustyni. Powodowało to, że planeta Harkonnenów traciła swoją tożsamość, zlewała się wizualnie z Arrakis. Wtedy pojawił się pomysł zapisania tej sceny w czerni i bieli, który następnie ewoluował w zapis w podczerwieni. Aby tego dokonać, ekipa musiała odpowiednio zmodyfikować kamery filmowe. Słuchajcie, nie będę was zanudzał technikaliami i nie będę też udawał, że się w tej tematyce doktoryzowałem, ale postaram się wam szybko i możliwie przystępnie sprawę wyjaśnić. Normalnie kamery posiadają wbudowany filtr, który usuwa światło podczerwone, czyli ostatecznie zapisane zostaje tylko tak zwane światło widzialne, takie, które są w stanie zarejestrować nasze oczy, popularne połączenie barw RGB, red, green, blue, czyli czerwony, zielony i niebieski. Żeby wyobrazić sobie zapis światła podczerwonego, możecie sobie przywołać w pamięci ten niezbyt atrakcyjny zapis z kamer monitoringu, z kontrastowymi, rozmytymi, świecącymi postaciami w kadrach. Kamery filmowe są właśnie zaopatrzone w filtry, które niejako usuwają ten zapis światła podczerwonego z materiału. Jednak naszej ekipie właśnie na tym zapisie zależało, tylko i wyłącznie. Dlatego to, co zrobiono, to usunięto z kamery filtr niwelujący zapis podczerwieni, a dodano filtr zatrzymujący światło widzialne. Spowodowało to, że kamera zarejestrowała świat tylko i wyłącznie w podczerwieni. Następnie w postprodukcji poddano ten zapis koloryzacji i zmieniono na czarno-białą paletę barw. Uff, sporo tego, co? To właśnie dzięki takim sztuczkom skóra bohaterów jest nie tylko trupio blada, ale równocześnie polana lekką poświatą. Aktorzy wydają się niczym jakieś duchy, postaci nie z tego świata.
Happy birthday, dear nephew.
Zakończmy sobie nasze opowieści tematem oświetlenia. Specjalnie zostawiłem to zagadnienie na koniec, gdyż druga część Dune stawia znacznie mniejszy nacisk na odpowiednie kształtowanie lokacji światłem, niż miało to miejsce w jedynce. Tam wnętrza wręcz żyły wyszukanym, plastycznym podejściem do światełka. Tutaj oświetlenie jest znacznie bardziej surowe. Autor zdjęć wręcz zaznaczał w wywiadach, że ekipa starała się we wszystkich scenach plenerowych w ogóle nie modyfikować zastanego światła, aby ujęcia wydawały się jak najbardziej prawdziwe. Nie znaczy to jednak, że sytuacja oświetleniowa nie była trzymana pod kontrolą. Wszystkie ujęcia starano się realizować blisko wschodu lub zachodu słońca, aby światło było możliwie najbardziej atrakcyjne. We wszystkich scenach wewnątrz bardzo dbano o to, aby cały czas akcentować fakt, że znajdujemy się na pustynnej planecie skąpanej w słońcu. Zwróćcie uwagę, że praktycznie na wszystkich kadrach znajdziemy wyraźne, bardziej naeksponowane rejony, które oczywiście symulują wpadające promienie mocnego słońca. Pozwala to nie tylko wizualnie osadzić wszystkie lokacje na planecie Arrakis, ale również dodaje pomieszczeniom specyficznej faktury, trójwymiarowości, wydają się wizualnie bogatsze oraz znacznie ciekawsze.
Druga część Diuny od strony wizualnej jest niesamowicie ciekawą produkcją. Fabularnie wydarzenia rozpoczynają się praktycznie zaraz po zakończeniu opowieści z jedynki. Jednak forma, którą twórcy obrali, jest zupełnie inna. Inaczej pracuje kamera, inaczej skomponowane są ujęcia, użyto zupełnie innych obiektywów, inaczej podchodzono do gradingu kolorystycznego, wreszcie zastosowano inny charakter oświetlenia. Jednak mimo tych zmian zachowano majestatyczny, unikalny i zapierający dech w piersi charakter całego świata przedstawionego. A żeby dokonać czegoś takiego, trzeba posiadać niesamowite umiejętności.